Chciałbym przyjść na ustawienia, ale nie wiem, czy mój problem to jest temat do ustawień. To jest takie zdanie, które się dosyć często pojawia w wiadomościach i właśnie dzisiaj chcielibyśmy o tym porozmawiać. Czy to jest temat do ustawień? Tutaj Mateusz? I Marzena. Rozmawiamy o ustawieniach. Jak często pada to pytanie? Dostaję wiadomości, gdzie pytają mnie różne osoby. Mówiąc, z czym się borykają, nie znają jeszcze metody, opowiadają o tym, że chciałyby spróbować, ponieważ próbowały różnych innych metod, nie znalazły rozwiązania i rzeczywiście pytają, czy to jest temat do ustawień. I to jest, wiesz, takie pytanie, które właściwie należałoby tu podejść do każdego indywidualnie, bo zależy, o co kto pyta. Czy pyta o to, czy może ustawić, czy pyta o to, czy jest gotowy? W jakim pyta kontekście? Właśnie, co odpowiadasz zazwyczaj takim ludziom? Z reguły odpowiadam w ten sposób, proszę do mnie zadzwonić, to jest mój numer telefonu i na ten temat porozmawiamy. Dlatego, mm. że jeżeli ktoś do mnie pisze, wysyła maila, czy pisze coś w wiadomości jakiejś SMS-owej, czy na Messengerze, to wiesz, to jest często takie przekłamanie, prawda? Coś nie dopiszemy, może być coś źle zrozumiane. Jestem jednak za tym takim kontaktem, kiedy rozmawiamy ze sobą. Dlatego, że mogę o coś dopytać, ktoś może mnie o coś dopytać, bo często w trakcie takiej rozmowy powstają kolejne pytania. I rzeczywiście mhm. jestem za tym, że jeżeli ktoś chce przystąpić do pierwszych ustawień, a ma jakieś duże wątpliwości, czegoś nie jest pewien, to myślę, że lepiej zapytać najpierw. Dlatego, że zdarzają się też takie przypadki, że w trakcie rozmowy, ja mówię do kogoś: Słuchaj, zastanów się dobrze. Czy czujesz faktycznie swoją gotowość? Bo często jest tak, że ktoś coś usłyszał od innej osoby, że pomogło, że z czymś sobie poradził, ale w trakcie rozmowy słychać, że ta osoba nie jest w żaden sposób przygotowana do ustawień i tak naprawdę oprócz tego, że usłyszała, że komuś pomogło, to nic na ten temat nie wie. Dlatego ja zawsze zachęcam i odsyłam Mateusz do tych początkowych odcinków naszego podcastu. Że jeżeli ktoś przychodzi po raz pierwszy na ustawienia, czy też przygotowuje się do takich ustawień po raz pierwszy, to żeby jednak posłuchał o metodzie, o tym, jak wygląda sesja, czy lepiej wybrać warsztaty grupowe, czy też może skorzystać z sesji indywidualnych najpierw, żeby o takich podstawowych rzeczach najpierw usłyszeć, a dopiero przyjść na warsztaty. Bo zdarza się czasami tak, że przychodzi ktoś, kto w ogóle nie ma pojęcia, w ogóle nawet nie jest sobie w stanie wyobrazić, jak takie warsztaty wyglądają. A to są warsztaty, które wzbudzają z reguły bardzo dużo emocji i trzeba być na to przygotowanym. To nie jest tak, że sobie przyjdziemy i ustawienia są takie, wiesz, lekkie i one nic nie poruszają. Właśnie chodzi o to, że one poruszają bardzo dużo. Dlatego trzeba być przygotowanym pod tym kątem. Żeby dać sobie prawo do tego, że jeżeli chcemy jakiejś zmiany, to musimy wyjść ze swojej strefy komfortu. Nie ma. To jest to, o czym często mówimy, i to jest taka informacja powszechna, że żeby nastąpiła jakaś zmiana, to musimy wyjść z naszej strefy komfortu. I tutaj też tak jest, bo czasami skonfrontujemy się z czymś, z czym nie chcieliśmy, albo dowiemy się czegoś, coś do nas przyjdzie, z czego nie zdawaliśmy sobie sprawy. Albo usłyszymy u innych ludzi jakieś, albo zobaczymy jakieś poruszenia, które w nas też coś poruszają. Na pewno to, co mogę powiedzieć, to jeżeli przychodzimy na warsztaty, to musimy być gotowi na to, że warsztaty są poruszające i wzbudzają emocje. I osoby, które są osobami wysoko wrażliwymi, powinny też to wziąć pod uwagę, żeby nie było zaskoczenia. Że to jest zbyt emocjonalne dla kogoś. Te nasze pierwsze odcinki, chyba pierwsze cztery odcinki, które w ogóle nagraliśmy, to jest taki trochę przewodnik dla osoby, która nigdy nie miała do czynienia z ustawieniami. Więc tam pojawia się dużo właśnie takich podstawowych informacji. Wiem, że wiele osób wraca do tych odcinków i słucha je, i one ostatnio się stały takie popularniejsze, z tego co widziałem, ale faktycznie warto sobie do nich wrócić, bo my wiele rzeczy. Nawet nie powtarzamy już, nie? takich jak są um, prawa miłości. Nigdy nie pamiętam tego określenia. Porządki miłości. Porządki miłości. No, sam sobie powinienem odsłuchać. Jeszcze raz wrócić do tych odcinków. Ale tak, no dokładnie. Zapraszamy Was do tych odcinków. Ja mam takie pytanie, wracając jeszcze do tych um, osób, które może nie do końca powinny trafić, czy zdarza ci się właśnie odmawiać tym ludziom. Przychodzenie na warsztaty, czy nakierować je na coś innego? A jeśli tak, to właściwie kiedy tak się zdarza? Jakie są najczęściej powody, że jednak mówisz komuś, że może te warsztaty to nie jest ta droga, którą ta osoba w tym momencie powinna podążyć? Ja robię w ten sposób, że jeżeli czuję, że ktoś jest zbyt emocjonalny w tym momencie, czuję, że na przykład zaczynamy rozmawiać i wywołuje to w takiej osobie, Jakiś głęboki płacz, czuję, że to są bardzo głębokie traumy, ktoś mi mówi o tym, że jest pod opieką lekarza psychiatry, czy też jest pod w trakcie terapii psychologicznej, jakiejś długoterminowej. To ja wtedy mówię w ten sposób, że absolutnie, pod żadnym pozorem, przede wszystkim nie należy przerywać tego, w czym jesteś. Czyli jeśli jesteś pod opieką jakichś specjalistów. To nie wychodzimy z tego, nie rezygnujemy z tego. Natomiast yy, czasami zdarza się też tak, że ja czuję, że nie ma faktycznie czyjejś gotowości i mówię o tym, że nie jest to chyba odpowiedni moment. Może jeszcze potrzeba trochę czasu, żeby tu popracować innymi technikami, i wtedy zapraszam do siebie, ale to nie jest odpowiedni moment. Tak zdarzają mi się takie momenty, kiedy ja czuję, że nie ma faktycznie tej gotowości. Czasami jest też tak, że ktoś jest namówiony przez kogoś, i na przykład mężczyzna mówi do mnie, że on chce przyjść na ustawienia, bo jego kobieta się upiera. To jest też, wiesz, takie częste. No ja rozumiem, że ta kobieta chce, żeby była jakaś poprawa najczęściej w relacji między nimi, mhm. ale ja wtedy mówię do niego w ten sposób: Słuchaj, to zróbmy w ten sposób, że. Teraz ostatnio miałam taki przypadek, kiedy powiedziałam: Słuchaj, ja przygotuję dla ciebie miejsce na warsztatach, ale ty poczuj, czy jest twoja gotowość i ty o tym zdecyduj. Jeśli przyjdziesz, to oczywiście dla ciebie miejsce będzie, ale jeżeli poczujesz, że to nie jest właściwy moment, to daj sobie jeszcze czas. Dlatego, że my nie możemy ingerować w to, co ma zrobić drugi człowiek, choćbyśmy bardzo chcieli. Jeśli my przekonujemy kogoś, bo my czujemy, że tej drugiej osobie możemy pomóc, ale to jest nasze często chcieństwo, a to musi być taka faktyczna gotowość tamtej osoby, bo to, co się wydarzy po ustawieniach, to, co się będzie dalej działo u takiego człowieka w życiu tego człowieka, to konsekwencje tego poniesie ten człowiek. Więc my nie możemy ingerować, my możemy powiedzieć, pokazać, ale o tym, czy to jest właściwy moment, może zdecydować tylko i wyłącznie ta osoba. Ja też nie mogę decydować o tym, że jeżeli żeby namawiać kogoś, zwróć uwagę, że nigdy w naszych podcastach nie pojawiło się i na pewno się nie pojawi to, żebym jakogokolwiek namawiała na ustawienia. Nie ma czegoś takiego. Dlatego, że mówię, ja już wiem z doświadczenia, że nie wolno nikogo na to namawiać. To albo czujemy i czujemy tą gotowość, albo jej nie czujemy. I jak przychodzimy na ustawienia, musimy mieć świadomość tego, że te ustawienia są, tak jak mówię, mocno emocjonalne, i wtedy my ponosimy też, jakby, odpowiedzialność, bierzemy tą odpowiedzialność na siebie, że przystępujemy do tego. Jest to metoda, która powoduje duże zmiany w życiu. U jednych te zmiany następują szybciej, u drugich następują wolniej. Czasami jest tak, że ktoś się na przykład źle czuje później po ustawieniach, przez jakiś czas jest na przykład przeziębiony albo jest taki, wiesz, troszkę rozbity, potrzebuje czasu, żeby tak ochłonąć z tych emocji. Mhm. I to przynależy do ustawień, to przynależy do pola. To jest to, co już wcześniej też mówiłam, że zanim się zaczną ustawienia, to pole już pracuje. I po ustawieniach też dalej to pole pracuje. Dlatego podchodźmy z taką fajną świadomością, i pozwólmy sobie też z jednej strony na wyjście z tej strefy komfortu i dawajmy sobie szansę, ale tylko w takim momencie, kiedy poczujemy tak, to jest ten moment. A ja jestem głęboko przekonana, że jeśli jest dla nas właściwy moment, to wtedy te zmiany są naprawdę możliwe i wtedy naprawdę dużo może się zadziać. Ale jeśli nie jesteśmy gotowi, to wtedy czy przyjdziemy, nawet jeżeli przyjdziemy, to może się okazać, że nie będzie tego efektu, którego. Oczekujemy i możemy być też, nie wiem, rozczarowani, może, dlatego każdy w środku powinien poczuć. Mhm. A czy zdarza się tak, że przychodzą do ciebie osoby, w to, w których ty czujesz, że one trochę próbują pójść taką drogą na skróty, bo wydaje mi się, że na przykład mają, dajmy na to, jakieś takie problemy no natury psychicznej, czy depresję, czy coś takiego. Próbują pójść na skróty, nie chcą się poddać, właśnie terapii, czy podpójść do, do psychiatry. Natomiast wolą, stwierdzałem, że w sumie pójdą na jedne, dwa ustawienia i problem będzie z głowy. Czy zdarza ci się też tak, że właśnie odsyłasz kogoś do, do tego typu specjalistów? Jeżeli widzę, że ktoś potrzebuje takiej pomocy, to jak najbardziej odsyłam. Uważam, mhm. że po to są takie osoby pomocowe, po to są terapeuci, po to są psychoterapeuci, po to są psychiatrzy, żeby naprawdę pomagać. Po to są um, różni terapeuci od uzależnień, że jak najbardziej. Uważam, że ustawienia systemowe są taką metodą wspierającą, ale nie jedyną. I każdy powinien szukać swojej drogi. Jeśli ktokolwiek mi mówi, że bierze udział w takiej terapii, w innej, bierze udział w jakichś sesjach, gdzie pracuje się nad kwestią ciała, nad emocjami, jak najbardziej, jeśli nam to pomaga. Jak najbardziej? Jeżeli czujemy, że to jest dla nas właściwe, jak najbardziej. Ja nigdy nikogo od żadnej metody na pewno nie będę odwracać. Myślę, że to jest ważne, żeby to podkreślić, nie? ponieważ tutaj są różne spojrzenia. Na pewno na, na, na właśnie różne metody i, i tego typu rzeczy. A powiedz, ponieważ zaczęliśmy od tego pytania, właśnie, czy to jest czy to jest temat do ustawień? Czy zdarza się, że właśnie ludzie trafiają do ciebie z pytaniami, które. Absolutnie nie są tematami do ustawień i są to jakieś naprawdę rzeczy, które no, od razu, od razu wiadomo, że czasami przychodzą po prostu, żeby się um, coś sprawdzić czy czegoś dowiedzieć, ale właściwie no, nie są to rzeczy, o które powinno się pytać na ustawieniach, którymi się powinniśmy zajmować podczas tego typu warsztatów. Czasami jest tak, że na przykład ktoś chce coś ustawić za kogoś, mhm. czyli nie przychodzi ze swoim tematem, tylko chce naprawić kogoś innego. Czyli na przykład hmm. przychodzi córka, która chce naprawić swoją mamę. Ja to podkreślam, tak wiesz, w cudzysłowie naprawić. Mm -hmm. Czyli Zmienić. nie przychodzi, tak, czyli nie przychodzi, żeby tutaj uzdrowić na przykład swoją relację z mamą, tylko mamie coś się nie udaje i chce, żeby tam załatwić temat mamy. Pracujemy nad tym, co jest przy nas. Pracujemy nad tym, co nas dotyczy. Oczywiście, jeżeli mamy małe dzieci. No to te dzieci są tutaj przy nas, są z nami związane, tak? Ale jeżeli chcemy pracować nad czymś co dotyczy innych osób, wpływać w jakikolwiek na, na to, w jakikolwiek sposób na takie osoby, to nie ma na to zgody. Nie, my możemy na siebie. Przy sobie. Natomiast jak chcemy coś załatwiać za kogoś innego, to myślę, że to nie jest ta droga. Mm -hmm. A jakieś inne? Rodzaje spraw, którymi, które się nie, nie kwalifikują do ustawień? Myślę, że to trzeba by było zacząć od intencji, z którą ktoś przychodzi. Mm -hmm. Czy intencja jest rzeczywiście taka, że mamy jakieś utknięcie i chcemy, żeby nam się wiodło lepiej? Czy też mamy takie intencje, że chcemy sobie coś poprawić, ale kosztem kogoś? Wiesz, tutaj bym też tak trochę rozróżniła, tak? Bo musimy pamiętać, że ustawienia są ustawieniami miłości. I tutaj wszędzie płynie miłość. I cokolwiek dzieje się w naszym życiu, cokolwiek się dzieje przy nas, ci ludzie, którzy do nas przychodzą, to to, co robią, oni robią z miłości. Nawet jeśli trudno jest to tak pojąć, wiesz, bo jeśli ktoś nas krzywdzi, i ja mówię do kogoś, że ktoś to robi z miłości, to może się spotykać um, tutaj z taką postawą, yy, gdzie ktoś robi takie wewnętrzne stop, jak to możliwe. Ale tutaj, patrząc od strony takiej Hellingerowskiej, to za wszystkim stoi miłość. Dlatego my nie możemy spekulować przy ustawieniach. Tutaj nie ma miejsca na spekulacje. O i to jest, myślę, też takie bardzo ważne. Mhm. Czasami się pojawia ktoś, kto na przykład przychodzi i mówi do mnie, Słuchaj, ja nie wiem po co przyszedłem, ale wiem, że miałem przyjść. I też są takie sytuacje i potem w trakcie ustawień okazuje się, że przy którejś z medytacji przychodzi takie wewnętrzne, już wiem. Już teraz poczułem czy poczułam, z czym mam dzisiaj pracować. To takie przypadki też się zdarzają. Natomiast w takiej sytuacji na przykład, żeby ktoś przyszedł na ustawienia grupowe, i zupełnie nie wiedział, w jakim obszarze. To raczej mi się nie zdarzyło, aczkolwiek zdarzają się takie sytuacje, gdzie na przykład słyszę: Moi rodzice byli wspaniali, miałam wspaniały kontakt z rodzicami. Tutaj, jak słyszę różne rzeczy od innych, no to widzę, jak jest cudownie. I później siada taka osoba koło mnie, robimy ustawienie, i nagle się okazuje, że zaczyna patrzeć inaczej. Zaczynać sobie uświadamiać pewne mechanizmy, które spowodowały, że teraz jest w takim punkcie życia, a nie w innym. I widzisz, to też wywołuje poruszenie takie wewnętrzne, prawda? Okay. Bo jeśli masz pewne wyobrażenie na temat środowiska, w którym się wychowałeś, i stajesz, i patrzysz, i pole ci pokazuje poprzez reprezentantów, że to środowisko nie było takie, jak ty przez całe lata sobie wyobrażałeś, to to jest mocne też doznanie. A czasami jest tak, że patrzymy na kogoś z takiej perspektywy, takiego dużego dystansu, a pole pokazuje, że w tym jest naprawdę bardzo dużo miłości w tym zachowaniu. Tylko patrzyliśmy inaczej. Nie pozwalaliśmy sobie na coś. Jakie były najpiękniejsze ustawienia, jakie sobie potrafisz przypomnieć? Najpiękniejsze. Mhm. Tak jakoś teraz jak o tym powiedziałeś, to to mnie przyszło taka właśnie. Myślę, że zawsze są takie ustawienia, które gdzieś zostają z nami, nie? Które gdzieś tam zapadają w pamięć i które są tam takim powodem, dla którego w ogóle to robisz. Myślę, że takich ustawień było wiele, ale takie, może jedno z takich świeższych, które przychodzi mi do głowy, to przyszła na ustawienia para i ustawiali swoją relację. Małżonkami są od wielu, wielu lat i to były przepiękne ustawienia. Kiedy wpadli sobie w ramiona mhm. i było tutaj widać, jak wiele jest wśród nich miłości. I później jeszcze rozmawiałam z mężczyzną, z mężem tej kobiety. Później, już po ustawieniach, ponieważ się wrócił, bo coś zapomniał po ustawieniach i też powiedział takie piękne zdanie. Nie chciałabym tutaj tego powtarzać, ale to też było dla mnie bardzo wzruszające i widać było, jak wielka jest siła tych ustawień. Mam nadzieję, że kiedyś będzie mi dane usłyszeć od nich, jak się dalej potoczyły ich losy, ale czuję, że ten związek, jakby nie dość, że idzie dalej, to takie miałam poczucie przy polu, że staje jakby do nowych jakości. Mhm. I, i, I to z takich ostatnich doświadczeń myślę, że było czymś takim, co rzeczywiście poczułam jako coś takiego bardzo pięknego. Ale takich sytuacji jest bardzo wiele. Bardzo dużo. Szczególnie pięknie widać, jak przychodzą na ustawienia pary, albo jak przychodzą na ustawienia rodzice z dziećmi. O. I wtedy wiesz, te ustawienia, jakby z jednego ustawienia każdego z nich robi się tej przestrzeni jakby jakoś więcej. I te ustawienia są wtedy faktycznie takie bardzo piękne, kiedy na przykład widzisz jak syn tuli się do swojej mamy i mówią do siebie piękne słowa, i opowiadają sobie o tym, jak bardzo się kochają. To to jest niezwykle wzruszające. Myślę, że dla każdego. Już teraz mi się głos zaczyna łamać, aż jak mówię o tym. No, ja też brałam udział w przynajmniej dwóch takich ustawieniach, gdzie rzeczywiście była albo mama z synem, albo siostry, czy chyba nawet na jakichś ustawieniach było jeszcze więcej takich powiązań, nie? jakby między sobą. Tak. Więc to jest rzeczywiście. A często się to zdarza, że przychodzą właśnie ludzie grupami, czy w jakiś takich parach? Trudno mi powiedzieć, wiesz, czy często, ale na pewno się to zdarza. Mhm. Zdarza się. A czy ty masz jakąś metodę, czy jakąś taką radę dla osoby, która właśnie zastanawia się nad ustawieniami, ale z jakiegoś powodu cały czas jeszcze nie ma tej pewności, czy, czy temat, który sobie właśnie wymyśliła, wymyślił? No właśnie, jak ten temat. Ukryć, czy z czym przyjść, czy to się nadaje, czy po prostu to już jest moment, bo takie mam wrażenie, że to jest właśnie chyba na początku może najtrudniejsze, żeby dobrze zrozumieć, z czym właściwie chcemy przyjść na te ustawienia. No zobacz, Mateusz, powiedziałeś teraz takie określenie wymyślać. Właśnie chodzi o to, żeby tu nie wymyślać, bo, no tak. bo wiesz, jak tak sobie usiądziesz i zaczniesz się zastanawiać, no to znajdziesz mnóstwo rzeczy, które chciałbyś zmienić. To nie chodzi o to, żeby tak wymyślać. To chodzi o to, że przychodzi do ciebie coś, co rzeczywiście czujesz, i mm -hmm. wtedy wiesz, że to jest to, że to jest do ustawienia. Czyli widzisz jakieś konkrety w Twoim życiu, które nie funkcjonują, próbowałeś różnych metod i coś po prostu nie działa. Czy na przykład ktoś się. Y jest rozwód, mm -hmm. roz rozchodzi się para. I na przykład mężczyzna odchodzi od kobiety. I kobieta czuje ogromną złość, czuje nienawiść, czuje, wiesz, gniew, żal, pretensje do mhm. swojego męża, który odchodzi do innej osoby. No wiesz, to tutaj mamy konkretną sytuację. Tu jest coś, czemu warto się ustawieniowo przyjrzeć, dlatego że trzeba coś pożegnać, żeby nastąpiło nowe. Mhm. A przy czymś takim, przy takiej sytuacji, można się mocno zawiesić, i wtedy nie ma tego miejsca na nowe. Więc tutaj nie ma mowy o jakimś wymyślaniu, tylko jest mowa o tym, że jest konkretna trudność. Nie mogę sobie poradzić z tym. Czuję hmm. cały czas ten żal, te pretensje, one we mnie są. A jak je mam, to mam zarzuty do tego mężczyzny, a to z kolei też ma tutaj wpływ na nasze dzieci. I wiesz, to, to, to jest konkretna, poważna sprawa. Natomiast jeżeli będziemy sobie wymyślali, że nie wiem, mam w sobie za mało cierpliwości, na przykład, to trzeba się zastanowić, czy faktycznie to, że nie mam cierpliwości, jest czymś, co mi naprawdę przeszkadza? Mhm. I czy to jest coś takiego, co jest u mnie jakieś bezwarunkowe i na przykład wywołuje we mnie agresję, która jest w kierunku kogoś y, y, ukierunkowana? To wtedy patrzymy ustawieniowo, czy ja ta agresja jest i o co to chodzi, czy też jesteśmy po prostu niecierpliwi i mamy taki rys osobowości. Mhm. Prawda, wie, że co chodzi? Że tutaj nie ma czegoś takiego jednoznacznego. Ja czasami, jak ktoś mi mówi, co chcę ustawić, to ja też się czasami potrzebuję chwilę zastanowić, o co chodzi. Czy tu jest coś pod spodem, czy to jest może takie trochę wymyślone, bo. Wcześniej już też mówiłam o tym, to za każdym razem będę podkreślać: nie robimy ustawień z ciekawości. Mm -hmm. Ustawienia tak. z ciekawości niczego nie przyniosą. Nie ma tego działania wtedy w tej ciekawości, bo ustawienia są z poziomów duchowych i do nich podchodzimy w sposób niezwykle poważny. To jest metoda poważna i trzeba ją traktować. Taki sposób poważny i z szacunkiem. I ja tak się zawsze odnoszę do pola i do wszystkich uczestników, warsztatów czy sesji indywidualnych. Tutaj niczego nie bakatelizujemy, ale i też jakby dajemy sobie prawo do takiego spojrzenia, dajemy sobie prawo do zobaczenia czegoś inaczej niż sobie wyobrażamy. I ważne jest, żeby nie stawiać sobie oczekiwań, bo pole pokaże to, co ma pokazać. I to na pewno jest z pożytkiem dla nas. Bardzo ci dziękuję. Dziękuję bardzo. Zapraszam serdecznie oczywiście na grupowe ustawienia, jeżeli macie ochotę. Najbliższe są w Warszawie, później w Katowicach, Wrocław, w Łódź. Także takie miejsca jeszcze do końca roku, jeśli ktoś ma ochotę, to zapraszam. Wszystkie informacje są na mediach społecznościowych. I dziękuję ci Mateusz za dzisiaj i do następnego razu. Ja tobie też dziękuję. Do zobaczenia na razie. Cześć. Cześć.